Gala Games e, informuje o odpaleniu gry Echoes of Empires, e, o beta testach. I tak naprawdę w całą tutaj e, betę będzie można sobie zagrać e, Oktober, e, październik, jak dobrze kojarzę. E, w października trzeciego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Natomiast e, ta testowa beta dla społeczności od dziewiętnastego do dwudziestego czwartego, pod warunkiem, że będziecie posiadali land, więc, więc tutaj są jakieś pewne e, wymogi. Jest to po części gra strategiczna, także mnie to mocno interesuje. Natomiast, no, jak wiecie, ja na razie jakoś nie rzucam się na N F T i nie mam e, zamiaru i oprócz e, Sorare, tam zresztą w zasadzie będę sprzedawać. Liczę na spadki, bo przy wzrostach to nie jest dobry moment, żeby e, sprzedawać, jeżeli wychodzimy do Ethereum. Mm, No i tutaj tak, e, jak widzicie, ta, tak wyglądają te wszelakie landy, tak, to, to, to są landy, to są układy e, różne takie pl-, planetarne i tak wygląda gra, więc w mojej opinii no bardzo, bardzo ciekawie, ale też sobie przejrzałem na OpenSea, ile trzeba by było za taki e, land zapłacić. No i tutaj już macie, mm, to jest jakiś taki pakiet, nie wiem, czy to jest związane właśnie, mm, upgrade pack, e, a landy się zaczynają tutaj, także cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy gali, e, wcześniej to było trzy i pół, zaraz sobie zobaczymy, po ile jest ta gala. Generalnie zaraz zobaczycie, że nie tylko na, mm, jeżeli chodzi o, a dajmy cztery i pół tysiąca, mm, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt dolarów, więc tak jak powiedziałem, ja na ten moment takich środków nie chcę a, poświęcać, bardziej to będę wrzucać a, w Sorare, żeby dokonywać e, wszelakich tutaj e, flipów na e, kartach. E, no i co? E, jeżeli chodzi o, mm, jeżeli chodzi tutaj o mm, Gala Games, to nie jest e, to wszystko. Tutaj jeszcze raz te N F T-ki wam, a, coś wolno się otwiera. E, macie, mm, jeżeli chodzi o Gala Music, pojawi się e, jeszcze niepublikowana wersja The Last e, Dance e, piosenki utworu Davida Bowiego i on się pojawi tylko na Gala Music. A, a dzięki tutaj produce-, producentowi Larry'emu Dew-, e, Devoskinowi O, na Wemix jakieś problemy. A nawet nie zaglądałem. Powiem szczerze, że w Mir M jakoś, jakoś odpuściłem te granie. Mm, jakoś, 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 jakoś coś nie podeszło. Może jeszcze tą farmę będę rozwijać, jeżeli chodzi o, yy, o Wemixa. Natomiast jeżeli chodzi o Gala Music, no to dla wszystkich fanów muzyki możecie zobaczyć, że tu dosyć będzie ciekawie, ponieważ rozpoczęli współpracę właśnie z Rayem Devoskinem, a który ma w swoim portfolio Bono, Beach Boysów, jej na przykład Daviego, e, Daviego Bowie. I ku pamięci czternastego kwietnia zostanie właśnie N F T e, w postaci e, muzycznej e, hit z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego The Last Dance, e, czterdziestą e, tutaj e, rocznicę powstania tego e, utworu. No i tutaj można powiedzieć, że tak jak wcześniej na live'ie przeglądaliśmy platformę Gala Music e, i można było dojść do wniosku, że na razie to jest dla jakichś takich artystów e, mniej znanych. Natomiast jak widzicie, no tutaj tym krokiem naprawdę mogą skierować e, oczy większej liczby, e, większej liczby osób i warto się zastanowić, czy nie zacząć skupować e, tokeny Gala. Pamiętajcie, A T H zero osiemdziesiąt dwa. E, to nie jest tam, że jakiś link płatny, tylko powiem szczerze, ja tu coraz więcej dostrzegam, widząc gry, jakie powstają. I jeszcze chciałbym zobaczyć jakieś ciekawe mm, filmy, tak? Bo na razie te filmy są mniej interesujące, ale rzeczywiście jakieś takie coś takiego, nie wiem, fajnie by było z jakiegoś uniwersum komiksowego czy coś w tym stylu, to by pasowało do gali. Um, a zaraz zobaczymy, jak to Wemix wygląda, ile to, to spadło. Dolar szesnaście. No to, to, to nie ma dramatów, nie, nie to co kiedyś, jak były te, te, te spadki tutaj na, na, na Wemixie po, kil-, po kilkanaście centów, to też można tutaj właśnie mm, już szybko, że tak można powiedzieć, szybko odbija. Szybko odbija, więc można to wykorzystać jako taką potencjalną okazję a, zakupową do szybkiego zarobku. Także widzicie, jeżeli chodzi o Gala Music, no to na ten moment powiem szczerze, no ja nic ciekawego mm, nie widziałem, jeżeli chodzi o pozostałe utwory, nic mi tu nie wpadło, e, nic mnie, że tak powiem, nie zainteresowało. Natomiast no, David Bowie, no to nikomu chyba nie trzeba e, przedstawiać i rzeczywiście mm, to może przyciągnąć e, większą rzeszę odbiorców. Siema z rana, witam mojego drugiego kciukowego oprawcę, także teraz już będzie sprawdzanko. Jest siedem osób, a dwie nie zostawiły kciuki, wiecie panowie, co z tym robić. Um, Okej, lecimy dalej. Mamy, jeżeli chodzi o Sorare N B A, zakończyliśmy um, tutaj rundę zasadniczą w N B A, no i rozpoczynamy turniej play-in, więc jeżeli chodzi o turniej play-in, to teraz będziemy e, ustawiali składy. Ja dopiero dzisiaj się będę do tego przygotowywać. E, no i w tym wypadku, jak widzicie, są już rozpisane zespoły New Orleans, Oklahoma, Toronto, e, Chicago, Miami, Atlanta, L A a, i Minnesota. Dużo cie-, ciekawych rzeczy, <coughs> jeżeli chodzi o N B A, się działo. Większość zespołów raczej wyskoczyła rezerwowymi składami. No i troszeczkę to tutaj yy, zamieszali. Natomiast mi i tak się udało wygrać kartę tieru czwartego i dostałem tym razem zawodnika, którego już posiadałem i którego już wygrałem wcześniej, więc będę próbować go mm, opchnąć. E, jeszcze ważna rzecz, e, być może nie do wszystkich dotarło, e, że pewne rzeczy nowe, e, wlazły na MetaMasku. Na pewno zauważyliście, że macie informacje na przykład z podpisanymi transakcjami, co ta transakcja będzie wykonywać i, e, za co kontrakt odpowiada. Dodatkowo możecie obejrzeć już, mm, swoje N F T-ki, bo jest to powiązane z OpenSea. Jeżeli chodzi o R C jedenaście pięćdziesiąt pięć, no to te, które jest posiadane, są na OpenSea, natomiast jeżeli chodzi o R C siedemset dwadzieścia jeden, no to um, ze wszystkich e, tutaj, e, że tak powiem, nie, niekoniecznie powiązanych z platformą. No i również e, zostało wdrożone mm, tutaj e, taki e, future mm, z OpenSea Blockades, e, który analizuje, czy dany N F T nie, nie jest scamem. Więc jak widzicie, dużo portfeli idzie w tym kierunku, e, żeby już na starcie wy-, wykrywać jakieś kody, ostrzegać, więc, e, no, dobry kierunek, e, który pozwoli nam uniknąć, e, większych lub mniejszych e, strat. No i co? Zobaczymy, jak dalej się to będzie wszystko rozwijało, no, ale jak widzicie, no MetaMask też nie próżnuje, też się rozwija. No i na sam koniec e, chciałem Wam pokazać, e, bo ostatnio był na live'ie, Czejot z projektu Moon Mining He trzy. E, Kto wczoraj się, kto wczoraj pamiętał, ten e, tutaj mógł od króliczka, od zajączka w zasadzie, e, otrzymać darmową paczkę. Ja, ja nie ogarnąłem, natomiast pamiętajcie, że cały czas są dropy, tak? Tutaj y, wszystko się nie sprzedało, mamy okres jaki jest, natomiast jeżeli ktoś tutaj stwierdził, że chciałby pograć albo wesprzeć chociażby projekt Moon Mining He trzy, to zawsze możecie kupić taką paczuszkę e, i e, tutaj e, taki e, drop, e, równowartość tego dropa zawsze, zawsze wspiera projekt, czy to kupicie za trzy dolki, czy za siedem, czy za czternaście, czy za dużo więcej. No i oczywiście potem można zagonić to, to do pracy. Ja postaram się jak najszybciej tylko mogę pokazać Wam ten poradnik. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to zobaczymy. Dzisiaj albo jutro wyjdzie pierwszy cykl e, tutaj poradników, może nie poradników, ciężko mi to powiedzieć, jak, jak, jak to na, nazwać. Natomiast pokażę Wam, jakie aplikacje Move to Earn używam, ile udaje się mi na nich zarobić, ile musiałem zainwestować i w jaki sposób te zarobki będę dalej sobie wykorzystywać, gdzie to podrzucać, z jakich nowych aplikacji będę korzystać, żeby jak najwięcej zbilansować ten zysk i, i w co dalej będziemy pchali, czy trzymali, czy wrzucali na jakieś różne koszyki, więc mi się wydaje, że to może być ba- bardzo ciekawe. No, ostatnio moim braciom, kuzynom pokazywałem te aplikacje. W niektórych tak naprawdę nic nie musimy robić, w niektórych trzeba pochodzić od miejsca do miejsca, żeby dostać jakieś fajne e, rzeczy, na przykład jak aplikacja Tubli, do której zachęcam i która już jest e, u mnie na YouTubie, już pokazywałem, natomiast no teraz naprawdę sporo rzeczy w Tubli możecie znaleźć, wychodzić, e, więc e, mam nadzieję, że spodoba Wam się taka nowa inicjatywa i co tydzień będziemy sobie sprawdzać, ile można rzeczywiście wychodzić tokenów. Um, dla mnie to też będzie taki bonus, bo będę sta- starał się godzinę dziennie jakiegoś tam spaceru czy e, wysiłku e, uprawiać, e, bo takie mam z- założenia, żeby się poruszać, e, coś cokolwiek e, porobić. Trzeba wrócić troszeczkę w rytm, po rytmie a, świątecznym, wrócić e, do siebie. Ja osobiście w dniu dzisiejszym stwierdziłem, że trzeba trochę oczyścić organizm i dzisiaj cały dzień tylko na wodzie albo na wodzie z cytryną. Jutro zobaczymy, czy będzie drugi dzień diety, bo, bo jeszcze jest tam taka dieta maślankowa, więc zobaczymy, nie mylić z maślanką procentową. <laughs> Zobaczymy, jak moja silna e, wola. Z mojej strony to wszystko. Cieszę się, że po świętach tyle osób od rana jakoś w miarę funkcjonuje, także życzę pięknego, miłego dzionka. U mnie trochę po, pochmurnie, nie to co, co na Mazurach, gdzie od rana słońce a, witało, ale życzę Wam słonecznego dzionka, cie, ciepłego. Także z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Na razie. Heja!